Produkcja paliwa jądrowego zaczyna się od wydobycia uranu. Następnie uran jest wzbogacany, co oznacza, że atomy uranu 238 i uran 235 atomy ulegają rozszczepieniu, ponieważ reaktory termalne, wolne neutrony wymagają uranu 235. Jądra. Wzbogacony uran jest przekształcany z gazowego w stały stan, mieszany z plastyfikatorem sił i sprasowywany, aby uzyskać pelety. Te pelety są następnie centrowane w wysokich temperaturach. Pelety ważą zaledwie kilka gramów, ale mają ogromny potencjał energetyczny. Odpowiada to 400 kg węgla kamiennego, 250 kg ropy naftowej lub 360 metrów sześciennych gazu ziemnego. Pelety są umieszczane w elementach wytwarzających ciepło, prętach paliwowych, szczelnych rurach wykonanych ze stopu cyrkonu. Pręty paliwowe są montowane w indywidualne kasety. Jedna kaseta może zawierać kilka setek prętów paliwowych, a rdzeń reaktora jądrowego może zawierać kilka setek kaset. Po załadowaniu kaset do reaktora rozpoczyna się kontrolowana reakcja jądrowa, podczas której dochodzi do rozszczepienia jąder uranu, uwalniając dużą ilość ciepła. Powstałe ciepło jest przekazywane do wody przez osłony prętów paliwowych w kilku obiegach. Pod ciśnieniem podgrzana woda zamienia się w parę, która obraca turbinę parową. Energia pary jest najpierw przekształcana w pracę mechaniczną. Praca mechaniczna jest następnie przekształcana w energię elektryczną za pomocą generatora. Działanie reaktorów termalnych, wolnych neutronów, prowadzi do powstawania wypalonego paliwa jądrowego, kasety z częściowo wypalonym składem paliwa. W tej kompozycji do 90% odnosi się do atomów uranu 238, który jest nieodpowiedni do użycia jako paliwo w reaktorach termalnych, wolnych neutronów. Wypalone paliwo jest wycofywane z reaktora i wysyłane do basenów przechowywania wypalonego paliwa, gdzie jest składowane przez kilka lat, po czym jest usuwane z elektrowni jądrowej w celu utylizacji lub wymaga specjalnych odpadów, warunki pochówku. W ten sposób typowy schemat procesu wytwarzania energii jądrowej prowadzi do powstawania problematycznych i szkodliwych dla środowiska odpadów. Dlatego naukowcy zaczęli się zastanawiać, jak zorganizować zamknięty cykl, który umożliwia recykling paliwa jądrowego. To zadanie można rozwiązać za pomocą reaktorów szybkich neutronów. Koncepcja takich reaktorów polega na wykorzystaniu szybkich neutronów. Pod wpływem tych ostatnich uran-238, jądra, które są produktem odpadowym działania reaktorów wolnych neutronów, rozszczepiają się z uwolnieniem pewnej ilości energii i tworzą pluton 239, który również może być używany jako paliwo w reaktorach termalnych wolnych neutronów w domieszce z uranem 235.
Reaktory szybkich neutronów umożliwiają zamknięcie cyklu wytwarzania energii jądrowej i zapewnienie recyklingu paliwa jądrowego. Wypalone paliwo jest przetwarzane i wysyłane z powrotem do reaktorów termalnych, wolnych neutronów. Istnieje duża ilość wcześniej zakopanego paliwa reaktorowego zawierającego uran 238, a według wstępnych szacunków będzie trwało przez kilka setek lat. Technologia produkcji paliwa z mieszaniny uranu i plutonu, znana również jako paliwo tlenkowe. Paliwo MOX dla reaktorów wolnych neutronów obejmuje trzy etapy. Przygotowanie proszku formierskiego, formowanie wtryskowe peletów, wypalanie peletów. Jeśli pelety są wytwarzane na bazie kilku składników, np. tlenków uranu i plutonu, proszek powinien być zmielony i wymieszany. Na tym etapie funkcjonalność paliwa jądrowego w reaktorze jest zapewniona w dużym stopniu, co zależy od jednorodności mieszanki, gęstość ziarna, rozmiar ziarna, mikrostruktura itd. W istniejących liniach procesowych do produkcji paliwa reaktorowego z uranu i plutonu, początkowe proszki mogą być najpierw mieszane, a następnie mielone, lub mieszane i mielone jednocześnie. W tym celu używa się młynów kulowych lub młynów udarowych. Jednak takie młyny okazują się mało efektywne w mieleniu i mieszaniu początkowych proszków. Dlatego po wypaleniu peletów można zaobserwować wyraźne oddzielenie dwóch faz, co wskazuje na brak wymaganej jednorodności. Dodatkowo, sam proces jest czasochłonny i trwa od kilku do kilkudziesięciu godzin. W ten sposób GlobeCore opracował alternatywną, innowacyjną technologię produkcji paliwa MOX dla reaktorów jądrowych opartą na urządzeniach warstwy wirującej. Urządzenia warstwy wirującej wykorzystują zasadniczo inną metodę oddziaływania na substancje w porównaniu do młynów kulowych i młynów udarowych. Początkowe proszki tlenków tytanu i plutonu, razem z cząstkami ferromagnetycznymi, są podawane do tytanowego pojemnika, który jest umieszczany w komorze roboczej urządzenia AVS. Po uruchomieniu urządzenia pojemnik wykonuje ruch osiowy w przód i w tył. Induktor tworzy wirujące pole elektromagnetyczne, które powoduje, że cząstki ferromagnetyczne zaczynają poruszać się po złożonych trajektoriach i nieustannie zderzają się z cząstkami przetwarzanych proszków, ze ścianami komory roboczej oraz ze sobą nawzajem, generując warstwę wirującą. W międzyczasie przetwarzane proszki są narażone na szereg czynników w komorze roboczej, jak następuje: wirujące pole elektromagnetyczne, bezpośrednie oddziaływanie cząstek ferromagnetycznych, akustyczne i ultradźwiękowe wibracje wynikające z zderzenia cząstek ferromagnetycznych, magnetostrykcja cząstek ferromagnetycznych itd.
Kompleksowy wpływ wymienionych powyżej czynników zapewnia szybkie rozproszenie i homogenizację początkowych proszków, co oznacza osiągnięcie wysokiej jakości proszku formującego paliwa MOX do produkcji peletów paliwowych. Biorąc pod uwagę zagrożenie zawodowe dla personelu operacyjnego, tryb automatyczny jest używany do podawania początkowych składników i cząstek ferromagnetycznych, a także do chłodzenia i odprowadzania gotowego proszku formującego. Urządzenia warstwy wiru produkowane przez GlobeCore mają następujące zalety, gdy są używane w procesach produkcji paliwa MOX. Dokładnie mielą i mieszają początkowe proszki, zapewniając, że proszki są równomiernie rozłożone w całym peletcie. Mielą i mieszają, a także aktywować składniki. Oczekiwanym wynikiem jest wyższy stopień wypalenia paliwa. Pelletki, produkowane na bazie proszków przetworzonych w urządzeniu warstwy wiru, całkowicie rozpuszczają się w kwasie azotowym, co jest ważne dla regeneracji paliwa reaktorowego. W przeciwieństwie do młynów kulowych i młotkowych, składniki są przetwarzane w ciągu kilku minut, a nie godzin czy dziesiątek godzin. Urządzenie ma kompaktowe wymiary i jest łatwe do zintegrowania z istniejącymi liniami produkcyjnymi paliwa reaktorowego. Urządzenie może być używane w różnych schematach procesowych związanych z produkcją paliwa jądrowego dla reaktorów na szybkie i wolne neutrony, kiedy osiągnięte zostaną drobno rozproszone proszki i jednorodne mieszanki. Jakiego rodzaju sprzętu do produkcji paliwa MOX używacie? Podziel się swoimi doświadczeniami w sekcji komentarzy. Aby uzyskać więcej informacji na temat technologii recyklingu paliwa jądrowego GlobeCore, proszę kliknąć w link w pierwszym komentarzu lub odwiedzić naszą stronę internetową www.globecore.com.